Ja, oni skaczą! Łacie! Chuja cię rozumiem! Padam!
O chuj.
O, zasnął.
Oj, dupa!
Ale leci, ale leci. Nowe lobby robimy.
No pająka w kurwa.
Oh shit. Here we go again.
Leciałeś?
Ty chyba le- lecę.
<laughs> Patrz, wejdź w to, wejdź w to,
Co tu co
Dobra, dobrze,
wejdź w to.
Tym kurwa Airbusem spierdolonym tylko.
zahaczone, chodźcie, idziemy.
Nie, bo tak łapkę wystawiam prawym przyciskiem myszy, to co to się robi?
Kurde.
Jak patrz.
Łapiesz kogoś.
Aha, aha.
Pa, wcią- możesz kogoś wciągnąć.
No widzisz?
O kurwa.
O kur...
Tak, tak cię wciągnęłam właśnie.
No teraz to my się, teraz to my się wciągli.
Dobra.
O! O! O!
No nie pierdol, żeby zawaliliście nam most.
Co? No i zajebiście, no jak mamy wejść?
Ja pierdolę.
No kurwa, wiedziałem.
Teraz dałeś do pieca, nie?
Co kurwa dałem do pieca? Pojedynczo szliśmy no! Spierdoliłem w ostatnim momencie kurwa, ledwo z życiem uszłem! Nie wkurwiaj mnie!
Ej, tu my tu wejdziemy, kurwa, w ogóle?
Gdzie? A bokiem? Bokiem. Teraz w dół.
Czemu w dół, w górę, kurwa?
Bo nie da się, no.
Jak się, kurwa, nie da,
No nie.
Kurwa, on jest jak pająk.
kobito? Kurwa.
Pomocy ładnie, kurwa! Ty.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Ja pierdolę. No teraz to my kurwa... Ja pierdolę.
A gdzie wy jesteście? Oni są na samej dole, na samym dole teraz. Gdzie ty jesteś?
Potrzebujemy pomocy.
O, widzę, no.
Na dół, tu. Rzuć bandaż. Ja połamany jestem.
Bandaż? Ja pier... Się wyjebał. O, Kasia!
Tu!
Hej!
Tu jestem! O, spadnę zaraz.
A ja, a ja obok ciebie. Poczekaj.
Musimy tam wejść, tam gdzie są te kokosy, czy chuj wie co to jest.
Oj, spadnę, spadnę, spadnę.
Nie, kurwa, most się zawala, debilu, na chuj coś na tym stanął, nie!
No.
Kurwa!
Kurwa.
Kolejny most rozjebany, no ja pierdolę.
Ej, spadam, spadam!
Kurwa, no bo... Kurwa, różowy stanął i chuj! A ja zeszedłem!
Pierdolę.
Pierdolę.
Ja też mogę na nim
O!
Nie, nie.
stanąć też, czy nie?
I.
O, kurwa.
No, może spróbować. Ja skakam.
Dobra, to ja...
Skakam, kurwa, skaczę.
Ty, Pantera, znaczy Pantera,
Skakasz?
<laughs> Skakam,
kurwa.
Bandera.
Co?
kurwa.
Ja, ja, ja doskoczę, kurwa.
Dobra.
Jebany skoczył.
O, jest, dobra.
Tu coś leży. A ten, ten był zły.
No.
Nie, nie jedz tego, to jest zatrute.
Dobra, na most poszło.
No.
Kurwa.
Ła złapę was, chodźcie.
Są jakieś kokosy.
Chodźcie, chodźcie.
Na pewno złapiesz.
No.
Złapę, no. Łapę.
Łapiesz dalej? To ty łap.
Poczekaj, poczekaj, bo ja muszę energię nabrać. Bo kurwa, ja mam lęk wysokości, poczekaj.
Chuj, ja tam nie
No to
Bo ja
wejdę, kurwa,
kurwa, pchaj.
się boję.
czekaj.
Ten był zły.
Nie, nie jedz tego, to jest zatrute.
Dobra, na most.
Kurwa, umieram.
Tam.
Ty zjadłeś tego grzyba?
Zjadłem coś.
No nie.
No.
Nie, nie zjadłam.
Zatruty był.
Serio?
Ty, tu, tu może, o, nie spadnie jakoś.
Mam wielki, w mam duży pasek
I spamuję!
O.
tego.
G.
Czerwonego.
Tego fioletowego. O.
Ej, pograj, idziemy kurwa do góry.
The fog rises.
No.
Tutaj szybciej, kurwa, widzisz? S?
Dobra, to tędy.
Ja sobie wejdę, spokojnie, dziękuję.
Dobra.
Nie wejdziesz? To spadasz, jak nie wchodzisz, to spadasz.
Nie wejdę, ni chuja. No daj rękę, daj rękę, daj rękę,
<laughs>
A, dobra,
kurwa.
A, tamta.
dobra, już.
No daj.
Nie, spadnę, czekaj, bo ja nie mam staminy.
No połamany jest,
Łap, że mnie kurwa.
Ej, podaj, nie, nie, spadnę,
kurwa.
Poczekaj, ja cię
Kurwa,
spadnę,
złapię, złapię
jestem!
spadnę.
cię, złapę cię.
Czekaj.
Nie! Dobra, dupa.
Łapę cię!
Łapę, kurwa.
O kurwa, ała. No jak też mnie złapała?
O Jezus.
Się przetargam, kurwa.
A, złapałam się ten.
Kurwa.
Skały się złapałam, a nie ciebie.
<laughs> Zajebiście.
Całe złapało, zajebie.
To jest przypadek.
Czekaj, daj łapę, daj łapę!
Złapę cię teraz, Kasia, złapę cię teraz.
Daję, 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 daję!
Ła- łapię, łapię, łapię.
No nie! Nie, spadaj!
Nie, poleć.
Teraz ja, teraz moja kolej.
Kurwa!
Czekaj, czekaj.
O nie.
Ja cię popchnę trochę.
Nie!
O!
Coś mnie wciągło, kurwa!
<laughs> Łapię cię!
Ole.
Nikt tam nie wejdzie.
Nie, no nie.
Kurwa!
Ej, ładowało się.
Dobra, no to inna trasa, nie?
Kurwa, spadłem.
Nie pchaj mnie, kurwa.
Gdzie? A, dobra, nieźle.
Trzymaj się!
Dobra, ja tu wejdę, ja tu wejdę, ja tam wejdę, ja tam wejdę, wejdę i linę was rzucę, tylko nie pchajcie.
A ja bym coś zjadła. A jebałabym coś.
Ja bym się wysrał.
Trzymam cię. Czekaj, bo się trzymam, dobra.
Mam, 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 mam.
Halo, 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 tu jest trasa, tu się da wejść.
Kasia ma wyjebane. O! Jak tam wszedłeś?
No.
Ej, pomóż rękę, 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 rękę!
Tutaj boczkiem, boczkiem.
Boczkiem?
Dobra, git, dzięki.
Tym boczkiem?
Boczkiem.
Ej, no.
Jakim boczkiem?
Tak, tam wlazłem.
Jak?
Widziałem skurwysyna.
Aha!
Ja go widziałem.
Nie wejdę.
Ale na chuj mi ta lina, kurwa,
Linę?
No.
ja już wyżej niż ty.
O, lina, lina!
Wiem, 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 tutaj tak,
E! Dobra.
Kurwa rusza.
boczkiem.
Kurwa, małpa.
Teraz ja, teraz
Ajajaj.
Boczkiem, tutaj.
ja, teraz ja.
Teraz nie wiem. O kurwa, o kurwa!
A, dobra, jest git.
Trzymaj się.
Elegancko. I ty możesz...
Ja tego nie wiem, czy ja we... O kurwa!
Co ty robisz? Co ty robisz z tą liną?
Nie.
Nie wiem.
<laughs>
Ej, łapcie mnie. O dobra, żyję.
Dobra.
Nie!
No dawaj, dawaj.
Oj, chuj.
Kurwa.
Ej, kolega nam spadł. O chuj, ja też spadnę.
Ło. Dziękuję.
Bo co?
Tu chodźcie.
Spokojnie.
Au.
O! Tu zejdę.
Przetestuj to.
O chuj, mamy problem.
E, no tam to nie wejdę za chuja, bo ja nie mam w ogóle życia.
Łapcie mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie.
Łapki. No!
Kurwa łapie.
Trzymałam też.
Będziesz mnie kurwa złapała.
No trzymałam.
O chuj.
Za banderacem wycieczka, kurwa, tego.
<laughs> To kurwa spadł. O. Dobra.
<laughs>
No, bij.
No, kur...
Gdzie ty jesteś, Lusme?
Tędy, tędy, to będzie, będzie łatwiej.
Tu. Tu masz taką skałę, Lusme.
Kasia! Złapiesz mnie? Podciągniesz mnie? Bo ja mam mało staminy.
Dawaj.
No, złapię cię.
Dobra, czekaj.
Tyle wyjdę, dalej nie wyjdę.
Kurwa, zaraz sama spadnę.
W ogóle ty kurwa aż tak słaby jesteś?
Łap, dobra, dziękuję.
Dobra. Spadnę, spadnę!
Łap ją, łap ją.
Dobra.
Nie spadniesz, ja cię trzymam.
Okej, bo staminę muszę odnowić.
No idź, idź. No.
Dobra, git. Dawaj, Lusme.
Wow!
<laughs> Tam idzie, kurwa.
O chuj.
Gdzie?
Zarwie go, zarwie go, spadnie.
O ja
Ej, jest.
Spadnie, kurwa, z tego mostu.
pierdolę. Pa, jebnie. Trzy, dwa, jeden.
Ej, nie masz jaj, nie masz jaj, skoczysz teraz, kurwa, na dół. No dobra, a my teraz, kurwa, co? Bo ja...
No jakieś jedzenie by się przydało. Spadł? Spadł, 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 spadł. Ja pier... ale się obija tam.
Spadł?
Ja pierdolę.
<laughs>
Gdzie?
Karol, trzymaj się!
Na sam dół, kurwa. Ej, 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 kurwa, patrz.
Jak na dół, kurwa, tam się wracać, mam taki kawał?
Co to kurwa za plemnik latający?
O chuj!
Po co to było wszystko?
Ej,
Żyję. To.
Ja zaraz zdechnę.
kurwa, weź go na plecy.
Jak?
E, na niego.
No, mam go. I co z nim?
Chuj, ja tam nie wejdę.
No, kurwa, leży.
No ale można go, nie można go podnieść? Powolutku. A nie mogę!
Ej, bo ja tam nie wejdę. Ja nie mam tyle staminy.
Zaraz, zaraz razem umrzemy ogólnie.
Ja też, ja
Nie, dobra.
Ma ktoś apteczkę? Nie ma nikt.
Trzymam się. Ej, bo ja, czemu ja padam?
też poczekaj z tym.
O kurwa, padłam, ej!
Jak padłaś?
To jest. Kurwa, latarnia.
Jeszcze żyjesz.
Aha. Bo ja...
Shit. Nie, ja tu nie wejdę, ja mam za mało staminy.
Ej, ej, ja pa... A, bo on jest za ciężki. Okej, rozumiem teraz. Ej, ale, ej, ale ja go nie mogę nieść.
No bo nie żyje już pewnie.
No jak? Żyję jeszcze.
O, cholera.
Ja nie mam...
O nie, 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 nie!
Ja go też nie podniosę.
No nie, to... Dawaj, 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 idziemy. Nie, znowu się wyjebie, znowu się wyjebie. Uj, no trudno, muszę cię zostawić.
Nie, ty masz za mało energii, żeby go nieść. Ja tak samo.
Aha. Nie chcę, kur... Spieprzaj ode mnie.
Chodź, kurwa, trzeba jedzenie znaleźć.
No, no!
Latarnię biorę. O, umarł.
Oj! Oj, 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 oj.
Umarł.
Ja mam mało H P. O.
Ostatni włosek, ostatni włosek.
Tu iść i szukać jedzenia, bo my nic nie zrobimy tu.
O. Aisha leży.
A Kasia? Właśnie, co jest? Linę jej zapierdolę. Kasia, ale ja ciebie nie wezmę.
No wyjebała się, no.
Za ciężka jesteś. No ja zaraz się spierdolę sama przez ciebie. Mogę cię zepchnąć nogami? Dobra, leć na dół. Dobra. Okej, jest okej. Oj! Oj, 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 powoli. Dobra, Kasia, kopnę cię jeszcze raz. Jezu.
Dobra, zejdę z tobą tu. Leż tu teraz. I masz bana za, za, za zepchnięcie. Ja cię, Kasia, chcę uratować. Ja cię specjalnie po to, żebyś żyła, cię zepchnęłam. A ty jeszcze się do mnie prujesz o jakiegoś bana. Nie, dobra, cię, Kasia, tam zostawiam już. No a, sama umarła. No i dobrze. Dobrze ci tak, Kasia. Nie, umiem schodzić. W przeciwieństwie do ciebie, Kasiu.
Gdzie ty idziesz?
Po jedzenie, tam widzę jakieś banany na krzaku. Trudno, będziemy wchodzić jeszcze raz. Dobra, uwaga. To będzie ryzykowne ogólnie. Zaraz się spierdolę, spierdolam się, spierdalam się, spierdalam się!
No, spierdoliłaś się.
Dobra. Ej, żyję, żyję jeszcze, żyję. Dobra, idę po te banany. Ej, nie mogę wejść.
To są dobre?
Ej, bo mi zimno tu, kurwa, mgła chyba idzie. Ja pieprzę, mgła idzie, no popierdoli mnie. Ja tu, ja tu umieram właśnie z wami.
No właśnie widzę, że nie masz.
Umieram przy tobie. Kasia, pożeg- czy muszę się pożegnać?
Oj chuj.
Ale se leżę teraz.
Ona jest już dead, bo
Mhm.
Ale chyba...
ją mgła zabiła.
A ja tą latarnię miałam jeszcze. A tu?
Ogólnie wiesz, że jak spacją napierdalasz, to stracisz więcej staminy.
O. To ja. Zajebiście wyglądam, co? Zajebiście. Co się patrzysz?
A patrz, a ona tam stoi i gada sama do siebie.
Widzę, że się kurwa... Widzę, że...
Siema.
Ta schizofreniczka pierdolona koleżankę się znalazła w lustrze i myśli, że kurwa fajna jest.
Widzę, kurwa, że się patrzysz.
Eha, bo tu są te... Y, poziom trudności.
To najłatwiejszy daj.
Dawaj łatwy. A jaki był wcześniej?
Nie wiem, nie ja wybierałem.
No ja też nie wiem. Kasia się z, z, z nami się tym nie podzieliła.
No jeszcze wygrałem.
A ten na skróty. A nie, po kokosy. To ja też.
Ja chciałem kokosa, bo tam...
No to dawaj. Kto pierwszy zbierze kokosa? Zebrałam. Oj, oj chuj.
Chodźcie tu, wejdziemy i mostem przejdziemy tam.
Mhm.
Ej, wejdź szybko, wejdź szybko i mnie złap. Łap mnie, łap mnie.
No, nie, mo- nie dosięgam. Tego złapałam.
Ej, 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 ej.
Tu pojedynczo trzeba po tym.
Nie, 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 razem idźcie.
Razem przepierdalamy się.
Tylko nie sprintujcie. Nie, nie sprintuj, nie biegnij.
A, dobra.
Ja coś czuję, że to jebnie.
Wy musicie pierwsi mnie złapać, bo ja jestem obciążony.
No dobra.
I co dalej, <laughs> kurwa?
No.
<laughs> Dobra, dobra, już idę.
No idźcie, kurwa.
Aż kurwa głowę nawet przechylam, jak idę bokiem.
Kurwa, muzyka taka jak, jak jakieś kurwa małpy.
No w Honolulu chciałeś być, kurwa, to ma.
<laughs> No, rel.
Dobra, łapcie mnie.
Chodź, chodź. A tamten biegnie, patrz, kurwa, jak biegnie.
<laughs>
Łapcie, łapcie, kurwa.
Już?
Albo nie, ja dam radę, dam radę.
Dobra.
Kurwa, kurwa, kurwa.
Tym idź, tym, kurwa.
Tym, tym.
No tym idź, tym, no tym. No idź tym, kurwa. Dobra, to skocz na ten, ale to...
Nie, nie tym, nie tym, nie tym.
Tym, tym idź, tym.
Tym, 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 tym.
On cię w chuja robi.
Chłopie, mam full życia, full staminy, kurwa, jeszcze powera, ty.
Dzięki.
Teraz jestem koksem. Ty! A jakby, chcemy tu iść, tak?
Nie wiem, idę po prostu.
No nie wiem, no ja też, kurwa.
Nie ma co się zatrzymywać.
Idę po te małpy.
Ja tu spadnę. Ja tu spadam!
Kurwa, spadłem. Ja pierdolę, no nie.
Ja też, ja też, ja też. Spoko.
Spadam, spadam, spadam.
No i chuj. No i ja już dalej nie mogę iść.
Ale...
E.
A dobra, jeszcze mogę iść, poczekaj.
Chodźcie do mnie, tutaj, kurwa, owoca sobie zjecie.
Ale ja mam owoce.
Którędy?
Ja apteczki potrzebuję.
Tu, kurwa, plecy, kurwa.
No, łap mnie, łap mnie!
O, ej!
Kurwa,
Kurwa, linę wam zrzucę, no.
to ja, poczekaj, kurwa.
No czekam na ciebie.
Sekund.
No słyszysz mnie, kurwa?
Słychać to cię słychać, ale cię nie widać.
Czekaj, my zaraz wejdziemy tam do ciebie.
No idziemy do ciebie, Karol, poczekaj, już.
A, kurwa. Lecę, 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 lecę.
A.
Tam, to ty, no dobra.
Też lecę, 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 lecę.
To ty.
Dobra, nie, to trzeba po kolei i powoli.
Ja pierdolę.
Czy... <laughs> Spadam. Stąd, kurwa, te dwa złapie.
Kurwa, prawie cię złapałem, chodź jeszcze.
No zajebiście, że ja, że ja mam nawet problem tu wejść, nie? O. Dobra.
Słyszycie, jak wieje, kurwa? Ej!
Nie no.
Teraz to samologa w pizdę chyba.
Kurwa, nie chodźcie tu. Jeden.
Takie kurwa trudne. Czekaj.
Uwaga, uwaga, powoli, powoli.
Czekaj, ja cię kopnę dalej, polecisz.
Po kolei, kurwa.
Fartem, ja pierdolę, ty.
No, tu się. O kurwa.
A?
O kurwa. A on przeszedł, nie?
Ale gdzie ty, kurwa, gdzie, gdzie doszedł?
Ale wiesz, możesz ogólnie też schodzić tak samo jak wchodzisz, nie?
Chodźcie.
Dobra.
Już. No, ty idź jeszcze bliżej.
No to padli tutaj, do mnie, do mnie, bo... No nie mogę, spadnę wtedy.
No.
Tutaj, padli tu. Ty naprawdę masz tak przejebane?
Tak. No połowę tego paska to mi życie zabrało.
No i teraz to już cipa z głową.
O.
To czekaj, prawym się klika, czy shifta się klika, czy co się robi?
A podnieś. Staminy kliknij se. Skocz? Lewy trzymasz? Gdzie jest Bandera?
Teraz.
Bo miał linę, kurwa.
Dobra, czekaj, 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 już, ja się rozpędzę. Po prostu srać mi się chce i to dlatego zestresowany jestem, wiecie jak jest.
Zesraj się, kurwa, tam za krzakiem, to będzie ci lżej.
Ładnie, kurwa jebam. Nie, ja coś źle klikam, kurwa, źle.
No chyba tak.
I zapierdalaj do góry.
Ale lewym pary.
No jeszcze spać mi się chce. Eee.
<laughs> Nie mogę. Nie wiem. A może umarł?
Czekaj, zejdę, nie schodź, nie schodź.
Ja na, ale...
Jakie kurwa umarł? Ja wam kurwa umrę.
<laughs>
No gdzie ty kurwa jest?
Widzę go, widzę go, jest obok nas.
No ale po co nam teraz?
Mhm.
No patrz! Ładnie, ładnie.
Coś ty kurwa taki zielony ty.
A ty kurwa przy... wyglądasz jak kucharka.
Na chuj ta lina kurwa, spopijebało cię? O, idzie kurwa.
Kurwa, tu w sumie niepotrzebna chyba była.
A po chuj tutaj.
No właśnie, kurwa, nie wiem, gdzie my dalej chcemy iść.
Na chuj my to wyszli.
Kurwa.
Szybciej, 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 szybciej.
Jedna z tych będzie.
No idź powolutku.
O, jest.
Ej, a możesz linę do mostu przyjebać? Sprawdź.
No a gdzie chcecie tą linę?
Dasz radę na most? I byśmy weszli po prostu po, na drzewo, razem poszli po moście i tam się wespnęli? Tylko rozwiń
Ty, bo ja
O kurwa, o
ją tu dobrze.
spadam kurwa jakoś.
kur... Jezu, przestraszyłeś mnie.
O, tak, no, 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 no. Do drzewa?
Jest?
Nie, musisz przytrzymać.
Ja pierdolę.
Co, gdzie on jest?
Na dole.
A tu, dobra, czaję, no.
Jebał się, on chyba nie żyje. On się kurwa nagle przewrócił.
Można go podnieść?
Chodź.
Wejdę z nim? Po tej linie?
Spróbuj.
A co teraz?
Ale on tą linę kurwa. Musisz się chwycić drzewa.
Cześć kurwa linę!
Ja się zablokowałam chyba.
Jest kwit, kurwa. No musisz wejść, kurwa, zeskoczyć z liny na most i wejść.
Nie mogę się... Ej, nie mogę się złapać tego drzewa. A, dobra, mogę. Jestem? Ja stoję na dole na razie.
Kurwa.
Nie, kurwa. Kurwa, stanie, kurwa?
O kurwa. Tu je lipa, tu je lipa.
Nie, ja tam nie wejdę.
Ale też tam nie wejdę.
Kurwa, nie!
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 Jezu.
Ej.
Kurwa! Tak blisko było.
Ej, no.
O.
Nie rób, nie rób mi tak.
No, szkielet został.
Sięga?
Jak? A, tak, dobra, już widzę.
To leczy, kurwa, to leczy, ta latarnia leczy.
No.
Chodź tu, ty, Majera.
A, o kurwa.
Chodź, chodź, chodź! A, dobra.
Zgaś ją, żeby nie marnować.
Aby się przydała.
Jest ognisko, kurwa, jest.
Ej, podnieś, daj rękę.
A co jest przy ognisku?
Chodź.
Yy, kolejny poziom i cię odrodzimy.
Pianki. A.
Ło kurwa, ale mnie wyjebało, ty.
Dwa razy ją podpieprzamy.
O nie.
No i ja już mam pół H P i chuj, nie?
I się spierdolił.
To już nie dawaj, jak Izaka
Co?
Dobra.
dostał.
Chłopie, ja mogę teraz latać.
Chodź, gdzie ty jesteś?
Kurde.
To potrzebujemy tej latarni, czy nie?
Jaki kurwa debil!
O kurwa.
Bo ogólnie już połowa jest tej latarni.
No to nie, nie zużywaj.
Coś ty odjebał, kurwa.
Ja... O, położył się.
Ja mogę latać.
Jak na Xanaxie, kurwa.
<clears throat>
Weź plecak. No ja mam...
Leczcie się, no.
<laughs> Na łeb, kurwa.
I co ja mam ci? <laughs>
O, różowe. Dobre? Jak się czujesz?
Ja mam odkrywkę, jak chcesz.
Chyba niedobre. Chyba niedobre.
Nie, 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 nie dawaj.
Kurwa.
Przejdę bokiem.
Tam jest owoc.
Kurwa, tu są nawet dwie. A dobra, ty też tu jesteś. O, ja pierdolę, ja pierdolę.
Oho. No się odjebała, kurwa, teraz.
No, trochę tak. Jestem na dole. Będę cię łapać. A, dobra, dałeś sobie radę.
Nie, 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 ja tu idę.
Wow, gdzie to?
O kurwa, ale wyjebało!
I... Ja pierdolę, dobra, nie rzucaj tego. Dobra.
Dobra, masz tu.
Ile no! Yy, odwróć się. A, ty masz pusty plecak, chłopie.
No mam pusty, no tylko ja nie umiem wkładać.
No cię nauczę. Już. Dobra, podzieleni. Wystarczy.
Nie ma.
Kurwa, pomożecie czy nie?
A gdzie on jest?
Kurwa, co on chce, no?
Gdzie ty jesteś?
Jest lizak spadł.
Krzycz! Krzycz cały czas, kurde! Słyszę cię, słyszę cię! Coraz... <laughs> Coraz lepiej cię słyszę.
Co mi lizak daje w ogóle?
Krzycz, krzycz, krzycz.
No dwa pingu.
O!
O kurwa.
Hej!
Spać lizak, dlaczego mi się chce spać?
Spać? Co ty zrobiłeś?
Spać, no!
Trujesz się.
Nie wiem, zjadłem lizaka.
A, naćpałeś się. O. Chuj.
Mgła będzie.
Ej, ale antidotum wypiję. O, i mi zejdzie trucizna. No właśnie. O, S.
A, to tak to działa.
No kurwa, a jak ma działać antidotum?
No myślałam, że może życie oddaję.
Mówię.
He? Oj chuj, ja
O.
O kurwa.
pierdolę, dobrze, że za nim nie byłam.
To żeś teraz dał, nie? Przeszło.
A nie, to teraz chyba to nie...
Jak tam kurwa wejść? O ja pierdolę!
No, żeś kurwa dała teraz.
Nie zauważyłam.
Nie wiem.
Co to są?
Uważaj, tu na wprost jest wybuchające.
Okej.
Lusme.
Ej, ty tyle wej... Jezu, nie wiem, czy ja tyle wejdę. Poczekaj na mnie.
Papryczki?
Poczekaj na mnie.
To są trujące, kurwa, na chuj to.
Poczekaj na mnie, łap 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 mnie.
Nie, nie, one, one ci stary pod, od, ogrzeją cię, jak będzie zimno, łapią, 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 kurwa, łapią.
Jezu.
Kurwa. Ja gadam z tobą, ja nie mogę dwu naraz rzeczy zadać.
Ja ci włożę. Ja pierdolę. Ja se zjem.
Yy, a. Jedz sobie.
Mm.
On tam poszedł, kurwa.
Git. O kurwa, o Jezu, trujące to było, co mi kazałeś zebrać z tego drzewa.
O kurwa. Ja?
No.
Ja ci nic nie kazał.
Ja nie wiem, czy tam wejdę.
<laughs> Jezu, nie.
Dobra, próbuję, próbuję.
Może ci linę zrzucę.
Nie, już idę. Ale łap, będziesz mnie łapał, będziesz mnie łapał, będziesz mnie łapał. Łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie.
No, no. No ja trzymałem cię! Kurwa, czekaj, puszczam tą linę, wyjebane mam w
Dobra.
Musisz, nie musisz.
nią.
Dobra, dobra.
No na chuj ja tu lezę, kurwa!
<laughs>
Nie wiem, kurwa.
Ile, kurwa.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł ogólnie to, co robię.
Oj, dobra. Którędy?
Kurwa, kamienki, gdzie są?
Ale ja nie wiem. On jakoś tędy, kurwa, wlazł, tu lniano, ale...
To jest do góry. To musicie tu dużo staminy, ty.
No i co? Aha, rozumiem.
Macie w tej staminy?
Ej, a jak się złapać, jak jestem na tym kamienia?
No, lewo, lewym po prostu.
Nie! Kurwa!
Co? Padłeś?
Chodź. Chodź do niego, chodź do niego.
No i chuj.
Ja nie mogę się złapać.
Gdzie on kurwa jest?
Nie umiem.
No wyjebałem się, kurwa, bo nie wiem.
Aha.
Bo
A ty miałeś
Chciałem
co?
plecak?
skoczyć na skałę, nie złapało mi skały.
No właśnie też nie mogłam się jej złapać.
Dobra.
Nie wiem jak. O kurwa, ryzykowne. Dasz radę?
No ryzykowne, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie, to jest łatwe.
Dobra, ja poczekam, jakbyś spadał. Kurwa, wysoko.
Masz dużo staminy?
No takie... Tro trochę więcej niż połowa. Dobra, próbuję. Nie mam tak mało. Będziesz mnie łapał?
No.
Dobra. Ja pierdolę!
Chodź, wchodź, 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 wchodź.
A dobra.
No.
Myślałam, że spadłeś.
Teraz tu.
I co teraz?
Nie wiem, tu zrobimy tak.
O kurwa, co to jest?
Chodź.
Oj, śmiesznie to wygląda.
Ściana.
Kasper!
Spacja i ściana.
Gdzie my kurwa jesteśmy? Jak my chcemy stąd wyjść?
Nie dygaj małolat, kurwa, tylko chodź.
Mhm.
<laughs> A ty nie do...
A bo to jest już...
Kurwa, ty ja do spania, bo ja to ja mam na szóstą, o kurwa.
W dół, w dół, w dół.
Dół?
W dół.
Jesteś pewny?
I w dół.
No to po co my w górę szliśmy?
Odpalamy Airbusa, chodź, chodź.
Kurwa, chodź, dzieciak, nie pierdol.
Tak, bo tu Polski Związek Alpinizmu, kurwa, walczy jeszcze.
No idziesz, kurwa, po pięknu.
No staminę se zbieram, no!
Ja pierdolę, mnie wystraszyła, że lecisz.
<laughs> Trochę adrenalinki, no.
Sportowcy. Nie w tą stronę idą, ale...
Dół.
O ja pier... <laughs> Już dobrze, już dobrze, już dobrze.
Fajnie to, kurwa.
Ty, ty mi go sama sama już, bo ja nie mogę już.
Pierdolę, kurwa.
Bucik na nogę.
<laughs>
Nie. No to musisz się trochę dalej.
Ja poczekam może. Kurwa, nie wiem, czy ja dojdę.
Rozpędzić musisz.
Poczekaj.
No ja się boję, że ja nie dojdę.
Ej, deszcz jest, ja poczekam. Dojdę. Teraz. Idę. Teraz skaczę. Szybko spierdala. Ej, szczerze? Nie wiem, czy dojdę.
No mówiłem. Jeszcze deszcz. Ha!
Jeszcze...
No i dymka, kurwa.
Ja pierdolę!
Dojdziesz, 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 idzie cię złapię jak coś. Zatrzymaj się przed linią.
Łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie!
Złap, zatrzymaj się!
No i chuj.
Uj, ja
Mówiłem?
Szaszli.
pier... Ale...
Mówiłem?
Kadetem teraz. Ale zajebaczałem, kurwa.
Kadetem.
Pionek, ja pierdolę.
<laughs>
Powodzenia teraz.
Salto musisz jebnąć.
No i chuj, no i cześć, kurwa, i wylądował.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 po dupie w kolce, kurwa.
<laughs>
Łap się.
O!
A.
Ale dobra, jeszcze masz tą energię, tą dodatkową.
Zajebiem. O, bandaż.
Uuu.
Fly by wire, no.
Ja nie wiem, czy to... Ale whisky nie trzeba iść.
Ojej. No i dynka.
Dziękuję za obecność i do zobaczenia. Pa, pa!